Dziś opowiem Ci o mieszaninach i sposobach ich rozdzielania. Zapraszam! Mieszanina to układ co najmniej dwóch substancji, pierwiastków lub związków chemicznych, które zostały ze sobą połączone w dowolnych proporcjach, ale nie zaszła między nimi reakcja chemiczna. Przykładem może być woda gazowana, mieszanina wody i tlenku węgla cztery. Cechy mieszanin są następujące. Składają się z co najmniej dwóch składników. Składniki te nie tracą swoich właściwości. Skład mieszanin można zmieniać w dowolnych proporcjach. Poza tym można je rozdzielać metodami fizycznymi. Dla porównania w związku chemicznym stosunek mas pierwiastków go tworzących jest stały i charakterystyczny. Mieszaniny możemy podzielić na mieszaniny niejednorodne, czyli układy heterogeniczne, gdzie składniki można rozróżnić gołym okiem lub dzięki prostym przyrządom optycznym. Przykładem może być mieszanina maku i mąki. Z kolei mieszaniny jednorodne, czyli układy homogeniczne, to takie, gdzie składników nie można rozróżnić ani gołym okiem, ani przy zastosowaniu prostych przyrządów optycznych. Przykładem może tu być woda z solą kuchenną. Składniki mieszanin można rozdzielać, wykorzystując ich właściwości fizyczne, takie jak gęstość, temperatura wrzenia, temperatura topnienia, rozpuszczalność w wodzie, czy różnice w stanie skupienia, wielkości cząstek czy magnetyczności. Na początek zajmiemy się mieszaninami niejednorodnymi, które można rozdzielać za pomocą magnesu poprzez przesiewanie, dekantację czy sączenie. Metoda sączenia. Do wody dodano piasek. Powstała mieszanina niejednorodna, gdyż gołym okiem mogę rozróżnić składniki mieszaniny. Mogę ją rozdzielić, wykorzystując ich różne stany skupienia przez sączenie. Zawartość zlewki przelano do lejka wyłożonego sączkiem wykonanym z bibuły filtracyjnej. Ciecz spłynie do zlewki na dole. Jest ona klarowna, czyli przezroczysta i pozbawiona zanieczyszczeń. Z kolei piasek, będący substancją stałą, pozostanie na sączku. Metoda przesiewania. Przykładem mieszaniny, którą można rozdzielić w ten sposób, jest mieszanina mąki i maku, czyli bawimy się w kopciuszka. Wykorzystamy fakt, że oba składniki różnią się wielkością cząstek. Użyjemy sita. Mąka złożona z małych cząstek przeleci przez sito, a mak, którego cząsteczki mają większą średnicę, pozostanie na sicie.
Metoda z użyciem magnesu. Tym razem przykładem będzie mieszanina mąki z opiłkami żelaza. Wykorzystamy to, że składniki mieszaniny różnią się właściwościami magnetycznymi i użyjemy magnesu. Magnes przyciągnie opiłki żelaza, a mąka pozostanie w naczyniu. Metoda dekantacji. Przykładem mieszaniny będzie mieszanina wody z piaskiem. Oba składniki różnią się stanem skupienia i gęstością. Zaczynamy od sedymentacji, czyli odstawiamy naczynie, by cząstki substancji stałej opadły na dno dzięki działaniu sił grawitacji. Uwaga, nie jest to jeszcze metoda rozdzielania. Teraz dopiero możemy przystąpić do dekantacji, czyli delikatnie zlewamy po bagietce ciecz z nad piasku. W ten sposób w pierwszej zlewce pozostanie piasek, a w drugiej zlewce otrzymamy wodę. Przechodzimy do mieszanin jednorodnych, które można rozdzielić poprzez krystalizację, destylację, ekstrakcję ciecz-ciecz oraz chromatografię. Metoda krystalizacji. Przykład mieszaniny, którą można rozdzielić w ten sposób, jest woda z solą kuchenną. W ten sposób rozdziela się składniki różniące się stanem skupienia i lotnością, czyli zdolnością do przechodzenia w stan gazowy. Metoda polega na wydzieleniu się substancji stałej w postaci kryształów z roztworu nasyconego. Nasyconego, czyli takiego, w którym rozpuszczono maksymalną możliwą ilość substancji. Następnie rozpuszczalnik można całkowicie odparować lub zastosować metodę dekantacji lub sączenia. Metoda destylacji. Przykład mieszaniny, którą można rozdzielić w ten sposób, to woda z etanolem, czyli alkoholem. Składniki mieszaniny różnią się temperaturą wrzenia. Pierwszy odparuje alkohol, który ma niższą temperaturę wrzenia. Wynosi ona siedemdziesiąt osiem stopni Celsjusza. Druga odparuje woda, która wrze w stu stopniach Celsjusza. Naczynie zawierające wodę z alkoholem podgrzewa się. Gdy mieszanina osiągnie temperaturę siedemdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza, alkohol zacznie parować. Te pary będą przemieszczać się przez chłodnicę, która jest schładzana przez przepływającą przez nią na zewnątrz zimną wodę. Pary skraplają się i zbierają w drugim naczyniu. Metoda ekstrakcji ciecz-ciecz. W rozdzielaczu mamy mieszaninę początkową, którą jest ciecz z rozpuszczoną w niej substancją, na przykład chlorofil z rozdrobnionych liści w etanolu.
Dodaje się do tego ciecz, która nie miesza się z obecną w mieszaninie cieczą, w której rozpuszczalność drugiego składnika mieszaniny jest większa. Przykładowo mogę dodać benzynę, w której chlorofil rozpuszcza się lepiej. Następnie trzeba odwrócić rozdzielacz i dobrze wstrząsnąć naczyniem, aby substancja przeszła do drugiej fazy, czyli się w niej rozpuściła. W naszym przypadku chlorofil przejdzie do benzyny. Wstrząsając rozdzielaczem należy raz po raz otwierać i zamykać kranik, by wyrównać ciśnienie wewnątrz naczynia. Gdy ciecz ponownie rozwarstwi się na dwie warstwy, należy zlać ciecze do osobnych naczyń. Potem można odparować rozpuszczalnik, by wyodrębnić substancję rozpuszczoną. Kolejna metoda to chromatografia bibułowa. Substancje przemieszczają się z różną prędkością po porowatym podłożu, na przykład po bibule filtracyjnej pod wpływem rozpuszczalnika, czyli fazą nieruchomą jest bibuła filtracyjna, a fazą ruchomą eluent, zwykle jakiś ciekły rozpuszczalnik, na przykład etanol. Na bibułę filtracyjną nakłada się mieszaninę, a następnie umieszcza się w naczyniu z rozpuszczalnikiem, na przykład etanolem. Rozpuszczalnik będzie przemieszczał się w górę, a wraz z nim składniki mieszaniny. One w wyniku ruchu rozpuszczalnika i oddziaływania z fazą nieruchomą i ruchomą stopniowo rozdzielą się. Wolniej migrują substancje oddziałujące silniej z fazą stacjonarną, więc będą niżej. Szybciej migrują substancje oddziałujące słabiej z fazą stacjonarną, więc będą wyżej. Ostatecznie poszczególne składniki mieszaniny rozdzielą się na paski, gdyż zatrzymają się na różnej wysokości bibuły filtracyjnej. Zapamiętaj najważniejsze. Mieszanina to układ co najmniej dwóch substancji, pierwiastków lub związków chemicznych, które zostały ze sobą połączone w dowolnych proporcjach, ale nie zaszła między nimi reakcja chemiczna. Mieszanina niejednorodna, czyli układ heterogeniczny. Składniki można rozróżnić gołym okiem lub dzięki prostym przyrządom optycznym. Mieszanina jednorodna, układ homogeniczny. Składników nie można rozróżnić gołym okiem ani dzięki prostym przyrządom optycznym.